Zajebiście. O, popatrz. Tutaj można normalnie sworzeń wymieniać bez problemu. Jak w Citroenie C3. Kurde, ale tu prosto rozwiązali. Tu śrubę wykręcasz, tu śrubę wykręcasz. Jakbyś chciał wahacz wyjąć, a tak normalnie to te trzy śruby odkręcasz tylko, sworzeń opuszczasz i sprawa załatwiona. Patrz. Normalnie, kurde,
Tak jakby ktoś łapy do tego dolał albo
rozkroimy sobie moim niemieckim scyzorykiem z czasów II wojny światowej. Możemy nagrywać?
Już nagrywamy.
O Jezu, Jezu. <clears throat> Kiedyś to jakiś oficer niemiecki używał. Teraz ja to używam. <clears throat> Jest tak stary, że się wszystko wytarło. Dobra. Zajrzymy sobie do środka. Ale stal jest zarąbista na tym nożu. Rozkroimy, zobaczymy, co jest. O, Renault, proszę bardzo. Jakby ktoś mówił, że tutaj nieoryginalne rzeczy używamy. Dobra. O! No i teraz popatrzymy sobie, jak to tutaj to wygląda. Rozkroimy jeszcze dół. Nic się nie błyszczy, czyli żadnych opiłków tutaj nie mamy. Wszystko ok. Silnik ma przejechane 100 000 km. <clears throat> Są takie reklamówki, które mówią, że trzy wymiany oleju i silnik 1.3 do wymiany. Jak widzicie,
To był short. Nie reklamówka.
jak tak.
Shorty. Jak widzicie, to nie do końca jest prawda. Ten silnik, <clears throat> jeżeli jest odpowiednio eksploatowany,
Jeżeli wymienisz olej, to pojeździsz.
tak. Tutaj też
A jak nie wymienisz, to nie pojeździsz.
nam się nic nie błyszczy.
No w starych dupach to zobacz, nawet bez wymiany to idzie.
O, tutaj też nam nic się nie błyszczy.
Ciekawa konsystencja, to już jest zwykła gnojówka.
Nóż zakonserwowany.
Nóż w wodzie.
No, zakonserwowany. Dobrze. Więc teraz tak. Co będziemy robili? <clears throat> Będziemy zalewali Motula. Oczywiście najpierw zakręcę korek.
Nie wolisz Manola?
Co?
Nie wolisz Manola?
Motula zalejemy.
No dobrze, dobrze.
Motula zalejemy. Dodamy, moi drodzy, dodamy Cerateka i dodamy Manola. Dodamy Manola. Sprawdziłem tego Manola, wrzuciłem uszczelki do niego i te uszczelki sobie tam pływają. Potem Wam pokażę, jak te uszczelki rzeczywiście, moim zdaniem, jeżeli już mamy takie środki, to takie doświadczenie można zrobić, że przed wymianą simmeringów, jakichś takich uszczelniaczy gumowych, wrzucić je na powiedzmy kilka godzin nawet do takiego środka, niekoniecznie tej firmy, ale takiego, który służy do zmiękczania uszczelek. I wtedy po zamontowaniu to tak jakbyście ten środek dodali, bo przecież on ma zadanie zmiękczać i przywracać uszczelkę do poprzednich parametrów. Dobra, do roboty. Czekaj, czekaj. Ja tu muszę jeszcze filtr skombinować.
To wycieki.
A to jest benzyniak?
Diesel. Tylko że to jest ten najstarszy diesel.
Widzę.
1.9 TD. Jeszcze oznaczenie to stare. 75 koni.
O kurwa.
Trzeci. To jest jeszcze nieźle. Produkcja się zaczęła w 92. Do 96. Ale jaka tapicerka jest z tamtych lat? Ja pierdzielę, jakie to jest, jaka jest zrobienie, nie?
No. No to jest prawda.
Tego wszystkiego.
To jest prawda.
Nic nie skrzeczy, nic takie kurde.
Że w tych samochodach jest wszystko naprawdę...
No.
Poczekaj, ja muszę... A tu jest.
Mimo że już 30 lat minęło.
To jest tylko stara Audica, a co pomyśleć o starym Merolu? Podobno Merol jest jeszcze lepszy. Z tych samych lat.
Audica ma lepsze blachy.
No, nie zgnite nic, pieroństwo.
Mercedes
Niestety Mercedes gnije, <laughs> jak cholera.
No.
Większość to już ma kilka razy błotniki robione. I tak.
Dobra, mamy to przygotowane już wszystko do założenia. Dobrze, teraz to musimy naoliwić. Ok. Tu smarujemy, bo... I teraz tak. Jak rozmawialiśmy na temat zaworów, które są w tego typu filtrach. One wszystkie są wbudowane poza samochodem. Może obejrzymy sobie to. To tak by było ciekawiej. Zaraz wejdziemy pod samochód. To tutaj wysmarujemy olejem, żeby nam się tutaj wszystko ładnie wkręciło. Położymy. Tak. Wytrzemy rączki. Dobra. To daj mi teraz to urządzenie i zajrzymy sobie tutaj. O, patrzcie. Tutaj wszystkie elementy, o których mówiłem, te zawory. O, tu jest ten zawór. To wszystko. O, tu jest ten kapturek. Wszystko jest wbudowane w spodzie silnika. Czyli gdyby tutaj cokolwiek się zaczęło dziać z tym zaworem, o którym mówiłem, z tym przelewowym, to <laughs> no niestety, ale jest to element bloku silnika. Popatrzmy sobie tutaj jeszcze. Tu są kanały. Tu jest kanał, którym olej wydostaje się do układu smarowania. O, tutaj w środku. Czyli rzeczywiście te samochody są jednorazowe. Trzymaj. <laughs> Nawet te... Daj mi kawałek papieru. Nawet te elementy takie... Kawałeczek, o, wystarczy. Takie elementy nawet to są tutaj w bloku silnika.